Jadaczka. A i w pięć koła wbiłem, Seba. A ty masz mecz o spadek.
No.
A ja mam mecz o czternaście.
To gramy.
Mister Too Big for you, six seven.
Ja
Where is yeah, bro?
He's sleeping, sleeping right now, bro.
Nice.
Śmieszko już nie jest śmieszko.
Shift, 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 shift.
Yeah!
What are you doing, six seven?
Under.
Have shift, shift on my klawiatura. Okay, bro. Okay, bro. Sorry, sorry, bro.
Nie mogę.
I need to take a shit, guys.
Back. What?
I need to take a shit.
Kurwa.
Bro!
Oh, bro. Bro,
Plantuj to.
Dwóch masz.
Pierdolę, Znajdę.
Cisza.
Fake info chyba.
O kurwa.
Yo, bro, nie. Jo, pierdolę.
Don't pick.
Marcela, w jakim świecie dzisiaj żyjesz?
Ja mam M V P!
Zakręcony. Ale dobre, sklaczowane. Jadaczka. Jednego dobra
But it's not simple. You see?
Oj, misklik, no.
I na shorta poszedł, chodźcie.
Thank you, thank you, thank you. Give me, man, please. Oh my god.
I'm too big, too big for you.
No, bro, you're not the real.
Palę dechy.
No,
Nic nie ma.
Kurwa, po co? O ja pierdolę, to spalił dechy. Plantuj to, plantuj.
Chyba. Dosłownie miałeś ziomka za, za sobą, ja strzelał.
Oj, oj, oj.
Ale ty nie rozumiesz, że ja miałem z trzech stron.
Którą to ty masz w domu? Yo.
Stópki trafił.
Oh my god!
Where?
Fuck him, fuck him,
Konektor. Tu konektor, tu konektor.
I teraz mi gorzej idzie.
Kibidi, look, look, look.
Ja pierdolę. On naprawdę się głupszy ro- robi jak na
Kurwa.
Nice.
O kurwa. O kurwa.
Nie blokuj mnie.
Dobra.
Guys, please help!
Firebox, firebox, tu firebox. Gdzie ja żyję?
No ja tylko odnajdę.
Czemu to żyje? Jungle, jungle.
Taki jest mój cel.
Ja pierdolę.
Celnie.
Ja jebie.
Behind you, behind you, city, city, city.
C T.
Kurde!
O!
Seba, ale co ty zrobiłeś?
Who the fuck is Apple?
Kick Apple! Grenade,
Grenade.
Okej.
Come on, Bober, let's go party.
Go, ej.
Oj!
Drop e, też.
Tu city, tu Mieszko.
Kon!
No co?
Ale jesteś, ale jesteś kupa, ale jesteś kupa.
Marcelo rotnij.
Ale jesteś kupa.
No nie, czekaj, przyjmy.
Jeden cię zabił.
Jest
A ja mnie nie, ja zabiłem jednak.
Cisza.
Woohoo, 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 six, seven.
Sen!
Okay, guys, kick this guy, really, kick this guy.
Ale jesteś słaby już, Mieszko.
Guys.
On p1mple cały czas daje.
Mówię ci, żebyś jeszcze tego ticketa ze mną.
To jest Mieszko.
A.
Co Mieszko? Ja kurwa
Ty jesteś kurwa
No ty
jestem
ze mną tu!
kikujesz. No bo ja chciałem też coś zrobić.
O, all A, all A. Spierdalaj stąd, kurwa, gry.
Co wiesz? O, jo, ja się cofnę sobie.
Dobra, i...
Gra ci stąd nie da.
Ja tu poczekam.
O chuj.
Plecy.
Oni mają W H, oni wiedzą, że tu.
A lagi, ma, lagi mam, serio.
Ja tu czekam na smoke.
Nie.
Ja pierd... Kurwa, idzie i miejscówkę mi zajmuje.
No, don't kick me.
Nie wiem, kurwa, I, idzie...
Bo nie masz wystarczająco rizu.
Idzie do tego ticketa, mnie blokuje tam. Ja pierdolę.
Nie blokuję nikogo.
No. Jak nie zabijesz kogoś, to oni ci zabiją. Tyle.
Ej, flash ramp.
Ej, bomba, bomba mi.
Bomb mid.
No rzeczywiście.
Jo, było.
<laughs> Ale ty jesteś sneaky.
Ja pierdolę.
Ninja Defuse.
Taki z opóźnieniem.
I patrzcie na asysty Mieszka, potem na moje.
Dobra, luzuj.
Raz ci łeb odjebę.
Subscribe if you team Tung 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 Sahur.
Nós festa do fim de semana. Vai me parar, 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 vai me parar.
Dzięki.
Thank you, thank you.
Ja pierdolę.
Okej.
Nice.
Nice.
Seba, naprawdę, co ty odpierdalasz? Biegniesz kurwa z bombą, do
Ty się za zero dobije, zamknij mordę, papie nie gubi.
A co ty zrobiłeś z tą bombą? Latasz jak kurwa gaciak.
No bo, okej, jeden był na C T, jeden był w konektorze, tak? Miałem zaplantować. Defuję.
Defusing! Kill him, bitch! Oh no!
Ja pierdolę.
Czemu dwa smoki poleciły?
W sumie to gruba się.
To jest spal to. Airbox jest.
Over! Fuck! I'm done! I'm fucked!
C City. Kurwa.